Spędźcie ze mną dzień w stajni. Dobra, no to tak, zaczynamy od czyszczenia kopyt. Tutaj pierwsze kopyto i tam trudno było się trochę dokopać, szczerze mówiąc. Dobra, kolejne kopytko. Yy, Przechodzimy i kolejne kopyto. Tam już było łatwiej, mniej płotka. I kolejne kopyto. Teraz wezmę miękką szczotkę, znaczy, Boże, iglaka. Yy, iglaka biorę. Zaraz wezmę miękką. Mam już miękką szczotkę, teraz przejeżdżam go miękką szczotką z dwóch stron. Teraz grzywa, najważniejsze. Tak jak kopytka, oczywiście grzywa, ogon i tak dalej. Pięknie. Ogon teraz pięknie. Wszystkie tam słomy trzeba było wyciągnąć. I czapraczek nam wlatuje. Teraz siodło. Oj, zaklinowało się. <laughs> Siodło, dobra, mamy siodło. E, dobry kotek. I teraz podciągamy popręg. I idziemy na jazdę. Bajo!